A to już Marta Wiśniewska podczas pracy z dziećmi w szkole tańca. Podpatrywaliśmy, jak popularna Mandaryna ćwiczy ze swoimi podopiecznymi choreografię do swojego najnowszego teledysku.
To jest hip-hop, krumping, to jest bardzo trudny styl taneczny, który jak na pierwszy raz jest trochę za ciężki, ale oni naprawdę dają radę.
Klip do utworu Good Dog, Bad Dog będzie promował trzecią płytę Mandaryny zatytułowaną AOK.
Jest to muzyka klubowa, ale ja też kompletnie nie zamknęłam się jakby na dance. Tutaj jest parę piosenek dance'owych, ale też parę piosenek, w których rapuję i jest fajną muzyką do słuchania w samochodzie i do zabawy. I to jest muzyka, którą zawsze chciałam nagrać i ona jest w 100% moja i już nie muszę żyć tak jak wypada, tylko po prostu żyję na tej płycie.
Cały nowy materiał oraz trasa, która będzie go promować, ma nieco zmienić wizerunek Marty. Efekty poznamy już wkrótce. Ze swojej strony powiemy tylko tyle, że jedną z ostatnich inspiracji Mandaryny jest Lady Gaga.